Deklaracja wolności. Jam jest wolna istota, żywy człowiek z ciałem z krwi i kości. Mężczyzna narodzony z duszą, duchem i rozumem, obdarzony sumieniem, godnością, honorem, dumą i odpowiedzialnością. Suweren w godności Klaudiusz, potomek Marka Jerzego z rodu Kowalczyków, ogłaszam wszem i wobec. Obejmuję stanowisko generalnego wykonawcy majątku firmy mojej osoby fizycznej Klaudiusz Kowalczyk i ustanawiam siebie jedynym uprawnionym do zarządzania tym majątkiem. Ponadto oświadczam, że od dnia narodzenia jestem żywy, nigdy nie umarłem, że nie zginąłem ani na lądzie, ani w powietrzu, ani na otwartym morzu, że nie jestem podmiotem prawa cywilnego. Oświadczam, że jestem człowiekiem, nie osobą, nie firmą, korporacją. Cofam wszelkie przeniesione przeze mnie prawa, w tym anuluję wszelkie przekazane wcześniej uprawnienia wszystkim, którzy kontrolują prawa i uprawnienia osoby, niezależnie od tego, czy znają tę deklarację, czy nie. Zastrzegam prawa autorskie do moich prywatnych danych jako żywa istota człowiek. Copyright Klaudiusz, potomek Marka. Copyright, ukośnik, copy-claim, ukośnik, wszystkie prawa zastrzeżone.